Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witam Was w dzisiejszym filmie, w którym to oczywiście zapraszam. Wybaczcie. Zapraszam Was do mojego tajemniczego ogrodu. Trochę mi, o Jezu, pieniędzy z ostatniego filmu zostało, więc czas rozłożyć tą fortunę tu, czyli do mojego binderka ogrodowego. Biorę sobie kosteczkę dwudziestościenną, 15 tym razem. Zatem trzeba wrzucić tak, jak kazało. Uuu, woreczek mi się właśnie chyba zepsuł. Dobra. Jeszcze pociągnę, jeszcze pociągnę. Dobra, jest. Poszło. Prosto nie było. Okej. Jezu, dobra, Aśka, skup się. Worek teraz nie jest najważniejszą rzeczą, jaką masz do zrobienia. Dobra. Będę musiała sobie, słuchajcie, zamienić woreczek. Nieważne. Ważne jest to, że tu mamy dzisiaj kolejne wyzwanie. I wrzucimy 15 zł. No. Dobra. Dobrze. Lecimy dalej. Tutaj standardowo piąteczka. Boże, słuchajcie, nie chciało się pisak otworzyć. <laughs> Ale jaja. Dobra. Piąteczka. Mogłabym coś opowiadać, słuchajcie, w trakcie uzupełniania tych wyzwań, nie? Ale w zasadzie powiem Wam, że za bardzo nie mam co opowiadać. Jakaś taka, wiecie, proza życia ostatnio w domu u mnie. No. Praca, dom, praca, dom, praca, dom. No. Za dużo to się nie dzieje, a to może i akurat dobrze. Dobra, dwie dyszki. Już wrzuciłam, tylko trzeba zaznaczyć. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie się mi uzupełnia te wyzwania. Kadr może taki nie do końca ładny. Bardzo się przyjemnie mi uzupełnia te wyzwania, bo są niezwykłej urody. Co każdy mi na pewno przyzna rację.
Po prostu uwielbiam te grafiki. Uważam, że są przepiękne. Cudowne. I tak wiecie, to są małe kwotki. Ja to sobie o dziubię, dziubię. Tak sobie dziubię, dziubię i sobie wiecie, co pomyślałam. A dzisiaj na koniec sumujemy sobie, o Jezu, ile tu już nam się udało zebrać. No bo naprawdę to jest takie dziubando, nie? Tu trochę, tam trochę, tutaj dyszka, tam dyszka, nie? Kompletnie się tego nie czuję. A jednak, słuchajcie, te kwoty się zarąbiście tu zbierają. Też dyszkę dałam. Fajne te jajo. Trochę wygląda jak, słuchajcie, jaja Fabergé, nie? Że nie jest takie zdobione, ale bardzo ładnie wygląda. Okej, jeszcze chwila, jeszcze troszeczkę. Też dyszunia. Okej. Dobrze. Jeszcze co? Dwa wyzwania. Chwila namysłu. 14 zł tutaj mamy. Największą. Muszę sobie trochę przybliżyć sobie musiałam, słuchajcie. O, tu się sporo drobnych zbiera. Ale to nic. Zaznaczam, zaznaczyłam. I czy to już jest ostatnie wyzwanie? Ostatnie. Mamy 20 zł, ostatnie. To wrzucimy dwie dychy. Cud, miód, malina, jakby to niektórzy określili. Siup. Dobra. Tu nam zostały drobne, ale drobne to nam się przynajmniej na pewno przydadzą do jakichś innych wyzwań. Może jeszcze w tygodniu coś mi się uda nagrać. Dobrze. Liczymy, proszę Państwa. 8 plus 5 plus 15. 28 zł. Plus 20 plus 30 Plus 60, plus 20, plus 30, plus 25, znowu 25, 15, 8 i 14, 15, 35. Słuchajcie, <laughs> takie nic, a 310 już w tym binderku jest. Fajnie, spoko, zgrabnie idzie. Jako wyzwania <laughs> do ogrodu. Ogrodowe, wiecie, na roślinki i tam inne cuda. Będzie jak znalazł na wiosnę. Rewelacja, rewelacja i jeszcze raz rewelacja. Ja jestem zachwycona tymi grafikami. Nawet nie będę ukrywała. Justyna Szapoba. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam na kolejne moje filmy. Pa, pa!